Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy z H and M. Zamówiłam sobie tutaj kilka takich wiosenno-letnich sukienek e, i chciałabym je z Wami przymierzyć. To są sukienki takie typowo letnie, typowo wakacyjne, przynajmniej takie miałam wrażenie, jak je zamawiałam. E, są i jasne kolory, i jakieś kwiatki, i kolor czarny, także zobaczymy, jak to wszystko się na mnie prezentuje. I jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. I jeszcze tylko wspomnę o tym, co mam na sobie, bo pytania o te ubrania zawsze się pojawiają w komentarzach. Także ta bluzka jest z Vinted, ja ją kupiłam na profilu Vinted Weroniki Zoń, ona jest z ASOS. Raczej nie jest już dostępna do sprzedaży. Natomiast te spodnie to są spodnie z wyprzedaży zimowej z Zary. I ja je mam w rozmiarze trzydzieści cztery, to jest taka mieszanka lnu i bawełny, natomiast one były bardzo duże i bardzo i długie, i szerokie, jak na rozmiar trzydzieści cztery, ale ja je oddałam sobie do krawcowej i teraz na mnie leżą idealnie. I jeszcze chciałabym serdecznie podziękować wszystkim, którzy obejrzeli i skomentowali mój poprzedni film o kremach z filtrem do twarzy. Jestem w szoku, jak dużo wyświetleń ma już ten film i jak dużo komentarzy się pod nim pojawiło. E, Także mega mnie cieszy, że ten film Wam się spodobał, że znaleźliście tam coś ciekawego dla siebie. E, Wszystkim, którzy dali łapkę w górę i zostawili komentarz, e, bardzo, bardzo dziękuję, bo naprawdę coś tak małego jak taka właśnie łapka w górę i krótki komentarz, który po sobie zostawiacie, podbija moje zasięgi. Mój kanał dalej jest wciąż początkujący i malutki. Niedużo mi już brakuje do osiągnięcia tysiąca subskrypcji, co mnie mega cieszy. Bardzo mnie cieszy, są te wszystkie komentarze, wyświetlenia i bardzo mnie to motywuje do kręcenia kolejnych takich filmów. Także z tego miejsca jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i przechodzimy już do mierzenia tych sukienek. I tak prezentuje się już pierwsza sukienka. Ja mam na sobie rozmiar S i zazwyczaj właśnie wybieram ubrania w rozmiarze X S albo S. Mam metr sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i ta sukienka kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ona jest w stu procentach bawełniana. I powiem Wam, że bardzo podoba mi się ta sukienka. Ja zazwyczaj nie noszę tak kolorowych i wzorzystych rzeczy, ale szczerze mówiąc zastanawiam się nad zostawieniem jej, bo w sumie na lato przydałaby mi się jedna taka właśnie bardziej kolorowa sukienka. Myślę, że będzie bardzo ładnie wyglądać na zdjęciach wa- z wakacji. Ona ma takie bufiaste rękawy zakończone gumką. Tutaj na dekolcie ma wiązane sznureczki, które możemy sobie regulować. Z tyłu ma też gumeczkę, dzięki temu fajnie dopasowuje się do ciała. I bardzo podoba mi się jej krój.
Ja bardzo lubię takie bufiaste rękawy, one wnoszą zawsze coś takiego ciekawego w ubraniach. E, sukienka ma według mnie idealną długość i naprawdę podoba mi się, uważam, że jest naprawdę ciekawa. E, I ona występowała na stronie, z tego co pamiętam, w czterech kolorach. Na pewno była czarna i taka jasnozielona. E, I wydaje mi się, że też była kremowa. Ja zastanawiałam się przez chwilę, czy właśnie nie wziąć sobie jasnozielonej, ale w końcu zdecydowałam się na tą. E, I bardzo podoba mi się ta sukienka, serio. Ona nie ma jakiegoś super cienkiego materiału, bo nie ma też podszewki. Wydaje mi się, że ten materiał jest idealny na lato. Nie będzie na pewno prześwitywać, bo nie widzę, żeby tutaj cokolwiek prześwitywało. No, jestem zachwycona. Pierwszy hit. Naprawdę bardzo ładna sukienka i myślę, że to będzie sukienka, którą sobie zostawię. I kolejna sukienka i kolejny mój zachwyt. Naprawdę przepiękna jest ta sukienka moim zdaniem. Ona już jest troszeczkę droższa, kosztuje sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja mam na sobie rozmiar X S, dlatego że bardzo spodobała mi się ta sukienka i jak ją kupowałam, to na stronie już mi wyskoczyła informacja, że w rozmiarze S zostało już tylko kilka sztuk i kiedy dodałam rozmiar S do koszyka, to sukienka się wyprzedała i dlatego szybko kliknęłam sobie rozmiar X S i kontynuowałam moje zakupy. Ale powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, bo ta X S K jest dla mnie idealna. Ona spokojnie mogłaby mieć na metce rozmiar S i nie zauważyłabym większej różnicy. Ma moim zdaniem idealną długość, ma wystarczająco dużo miejsca w biuście. Ona ma z tyłu takie przepiękne plecy. Jest tutaj wiązana na sznureczkach, czyli te ramionczka są regulowane przez te dłuższe sznurki, więc tutaj możemy sobie wszystko idealnie dopasować. Ja przez to, że jestem sama w domu, to troszkę miałam z tym problem, dlatego one moim zdaniem powinny być jeszcze troszkę wyżej ściśnięte. I jest przepiękna, bardzo mi się podoba. Tutaj też w talii idealnie leży. Ona ma w składzie sześćdziesiąt dziewięć procent wiskozy i trzydzieści jeden procent poliamidu, natomiast jako drugi materiał jest wymieniony sto procent bawełny. Wydaje mi się, że chodzi tutaj o materiał, z którego zrobione są te sznureczki. Jestem zachwycona ponownie, dlatego że ja uwielbiam na lato sukienki z odkrytymi plecami i bardzo podoba mi się to, że tutaj ta sukienka idealnie leży na mnie w biuście, z czym mam częsty problem w innych sklepach, że pomimo tego, że sukienki idealnie leżą na całym ciele, to są szyte zazwyczaj na mały biust, a tutaj wszystko jest perfekcyjnie, więc tą sukienkę chyba też sobie zostawię, bo naprawdę jest przepiękna. No i kolejna sukienka to powiedziałabym lekki niewypał, schodzimy trochę już na ziemię. E, ta sukienka na stronie była pokazana e, bez modelki, była tylko pokazana sukienka, więc ciężko było sobie wyobrazić, jak ona leży na ciele. I miała dosyć słabe opinie w komentarzach. Dużo tam osób pisało, że no taka średnia jest ta sukienka, ale mimo wszystko zdecydowałam się ją zamówić, bo zaciekawiła mnie swoim wyglądem.
E, I ona kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam na sobie rozmiar S i ona jest w stu procentach bawełniana, chociaż w dotyku nie czuć, jakby była bawełniana. Ona ma taki śliski materiał, powiedziałabym, że to spokojnie mogłaby być wiskoza albo lekko w odczuciu jest jak modal, jest taka śliska. Ona nie ma podszewki. E, <laughs> no i jest dziwna. Poza tym, że ten krój e, jest dosyć ciekawy, bo nie spotkałam się wcześniej właśnie z takim krojem sukienki, to niestety ona ma za dużo materiału w biuście. To jest zdecydowanie sukienka na duży biust, bardzo duży. Ja mam na sobie rozmiar S. Tutaj <laughs> mam bardzo dużo miejsca, aż za dużo. I ona jest też bardzo szeroka. Z tyłu wygląda tak. Czyli mamy znowu tutaj odkryte plecy, e, wiązanie. No ale, no ale jest tutaj bardzo dużo miejsca. No zdecydowanie sukienka jest na mnie za duża. E, I trochę nie podoba mi się ten właśnie śliski materiał, bo jak na nią patrzę w lustrze, to trochę mam wrażenie, że wyglądam, jakbym miała na sobie koszulę nocną. Chociaż krój sam w sobie jest dosyć ciekawy, to niestety ani ten kolor, ani materiał, który został użyty do uszycia tej sukienki, nie za bardzo przypada mi do gustu. Ona jest też dosyć droga, jak na taki wygląd, sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest dosyć sporo jak na taką sukienkę. No i no nie podoba mi się, nie polecałabym jej. No i teraz yy, kiepsko na mnie leży, więc no tutaj będzie niestety zwrot. No jakby tak wyglądała, to może by mnie z sobą zaciekawiła, chociaż wydaje mi się, że ta sukienka fajnie prezentowałaby się w czarnym kolorze, bo ten taki żółto-kremowy trochę mi się nie podoba. Mm. Gdyby to był inny kolor i może trochę inny materiał, to mogłaby być nawet fajna sukienka na wesele. Natomiast tak poza tym to mi się nie podoba. Ktoś miał tutaj bardzo ciekawy pomysł na wykonanie tej sukienki, natomiast coś tutaj zdecydowanie poszło nie tak. I kolejna sukienka, tym razem coś dłuższego, to jest taka em, midi sukienka z rozcięciem z przodu. Ja mam na sobie rozmiar S e, i ona kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i w składzie mamy sto procent wiskozy. E, I tak, ona ma regulowane ramionczka, tutaj z tyłu jest wiązana na taki sznureczek, e, ma niezbyt duży dekolt z tyłu, co mi się trochę nie podoba. I tutaj też mamy wiązany dekolt. Ona nie ma podszewki.
I chyba to tyle, jeśli chodzi o takie dane techniczne. Natomiast jeśli chodzi o moje odczucia, to nie jest za bardzo to, czego szukałam. Właśnie jeśli chodzi o lato, rozglądałam się teraz za jakimiś fajnymi, długimi, białymi sukienkami na ramionczkach, właśnie z rozcięciem z przodu i myślałam, że to może być coś fajnego. Spodobał mi się tutaj ten wzór, bo to są takie granatowe, małe kwiatuszki na białym tle. Natomiast trochę mi się nie podoba krój tej sukienki. Ona tutaj jest trochę za szeroka dla mnie. Ja jednak wolę, jak sukienki są trochę bardziej dopasowane w talii, a takie, które są tylko takie właśnie zebrane w biuście i puszczone na luźno, to nie za bardzo mi się to podoba. Ona tutaj jest z boku też zapinana na zamek, natomiast ten zamek zapina się tylko tak, tak się tylko rozpina, tylko do tego momentu, więc no też nie rozumiem trochę, dlaczego tak jest. Ona by mi się bardziej podobała, jeśli by miała głębszy dekolt na plecach, bo bardzo lubię sukienki właśnie z wyciętymi fajnymi plecami na lato, tak jak już mówiłam. Sama w sobie jest tak bardzo ładna, jest leciutka, idealna na lato, na jakiś wyjazd w ciepłe kraje. Natomiast to nie jest to, czego ja szukam i nie do końca podoba mi się, jak ona na mnie leży i pomimo tego, że jest wygodna, to nie do końca się dobrze w niej czuję. Natomiast uważam, że wielu osobom ona może przypaść do gustu, głównie ze względu na ten właśnie przyjemny, cieniutki materiał. I ja mam na sobie cielistą bieliznę dzisiaj i nic tutaj nie prześwituje. Także myślę, że to może być fajna opcja dla niektórych osób. Mam na sobie już kolejną sukienkę. To jest sukienka, którą mam w rozmiarze S. Jeśli chodzi o skład, tutaj mamy pięćdziesiąt pięć procent poliestru i czterdzieści pięć procent wiskozy. I to jest taka sukienka z bardzo przyjemnego materiału, ma trochę bardziej rozszerzone tutaj rękawki. I to jest coś, co jak zobaczyłam na stronie H and M, od razu przeszło mi przez myśl, że ta sukienka wygląda tak samo jak sukienka z marki Noszę Sztukę. Ona jest naprawdę bardzo ładna i ma tutaj tak samo jak ta sukienka z Noszę Sztukę dekolt na plecach, który jest wiązany. No ja tutaj mam stanik, dlatego że kurczę, ta sukienka bardzo mi się podoba, ale niestety nie wiem, jak miałabym ją nosić ze względu na ten wycięty dekolt, ale jednak biały kolor i taki trochę bardziej sweterkowy, lekko prześwitujący materiał, to nie odważyłabym się założyć tej sukienki bez biustonosza. I wydaje mi się, że to jest raczej taka sukienka na letnie imprezy na plaży, właśnie do noszenia ze strojem kąpielowym. Nie do końca ta sukienka by się sprawdziła jako taka sukienka do chodzenia na miasto. Niemniej jednak jest bardzo przyjemna w dotyku, jest bardzo wygodna, bardzo ładna, bardzo podoba mi się też odcień tego kremowego koloru. Nie wiem, czy wspomniałam, ona kosztuje sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i na stronie H and M występuje też w kolorze czarnym. Więc może ten czarny trochę lepiej by się prezentował, by był, byłby może trochę bardziej użytkowy. Natomiast ja szukałam właśnie czegoś takiego jasnego, typowo letniego, fajnego. No i tutaj ze względu na ten dekolt na plecach i taką nie do końca jasną sytuację, jeśli chodzi o to prześwitywanie, to z wielkim bólem, ale chyba będę oddawać tą sukienkę, ale bardzo mi się podoba. I ciekawa jestem, czy ta sukienka z Noszę Sztukę też ma właśnie taki sweterkowo, sweterkowy, lekko prześwitujący materiał, bo jeśli nie, to chyba skusi mnie tamta sukienka, bo bardzo podoba mi się ten krój. Co prawda ja już sobie powtarzałam, że nie będę szukać sukienek na lato, które są krótkie i właśnie takie typowo letnie, z długim rękawem. No bo jak jest gorąco, no to jest gorąco w całe ciało, a nie tylko w nogi, yy, więc yy, no nie wiem, jeszcze się będę musiała zastanowić nad tym tematem, ale ta sukienka z pewnością wygląda bardzo ładnie. I ostatnia sukienka, którą sobie zamówiłam, to jest sukienka z działu sportowego. Tą sukienkę mam na sobie w rozmiarze S i ona kosztuje sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o skład, to już nie będę go czytać z pamięci, bo jest dosyć złożony i trudny do zapamiętania, ale mamy tutaj na pewno jakąś domieszkę sztucznych materiałów, jak to w sportowych ubraniach. Jest tutaj też taki śliski materiał, w ogóle sukienka jest taka bardzo fajnie opinająca. Pod spodem mamy spodenki, spódniczkę z takim rozcięciem i top, który spokojnie można by nosić bez stanika pod spodem, bo jest to taki top, taki w stylu staników sportowych. I em, plecy z takim niedużym wycięciem e, i z takim klipsem tutaj na plecach. No i to jest ponownie sukienka, która bardzo mi się podoba. Tą sukienkę chciałam sobie przymierzyć, e, głównie pod względem takich e, letnich aktywności sportowych. Myśl, pomyślałam, że to może być ciekawa opcja na rower, na rolki. Nie wiem, czy ją sobie zostawię. Ona też na stronie występowała w kolorze takim intensywnym czerwonym i ciemnozielonym. Natomiast tamte kolory nie za bardzo mi się podobały, bo były zbyt takie intensywne. Dlatego zdecydowałam się na kolor czarny. Trochę mam wrażenie, że jeśli ktoś by mnie na przykład w parku zobaczył i pomyślałby, że mam na sobie sukienkę, to ta sukienka wydawałaby mu się dosyć krótka. Te shorty pod spodem też są takie krótkie, one na pewno w czasie uprawiania sportu będą podjeżdżały do góry. Tutaj też mamy kieszonkę w tych spodenkach.
A z tej strony mamy takie nie wiadomo do końca co, taką odwróconą kieszonkę. Nie wiem, czemu to ma służyć, <laughs> ale no na pewno jest to bardzo praktyczna sukienka. Jeśli chodzi o lato, to myślę, że będę się w niej bardzo pocić, bo to jest jednak taki gruby, sportowy materiał. Um, muszę się nad tym dłużej zastanowić, bo ogólnie mi się podoba, jak ona wygląda, no ale właśnie nie jestem do końca przekonana, czy jak rzeczywiście będę się, będę w niej uprawiać jakiś sport, będę w niej jeździć na rowerze czy na rolkach, to czy nie będzie mi jednak za gorąco w tym materiale. Bo to na pewno nie jest taki ani oddychający, ani przewiewny materiał. Także się zastanowię nad tym. Niemniej jednak wygląda bardzo ładnie. I w sumie to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy. Powiem Wam szczerze, że bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie oferta sklepu H and M. Tutaj już na pewno mam dwie sukienki, które sobie zostawię, tą pierwszą i drugą, bo one są przepiękne. Nie wiem jak tą sukienkę, ale no te pozostałe na pewno zwrócę. Jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Jeśli chodzi o następne filmy, to chciałabym na pewno zrobić film o sukienkach na letnie wesela i może jakieś stylizacje i ubrania do założenia na komunię. Także jeśli, jeśli bylibyście zainteresowani takimi odcinkami, to koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzach. A może chcielibyście zobaczyć coś innego, jeśli chodzi o przeglądy właśnie asortymentu sklepów odzieżowych. Bardzo chętnie o tym poczytam. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco. I do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!